Moi drodzy, ksiądz biskup w homilii zainspirował mnie i ja wam dzisiaj opowiem o swojej bezdomności. Ja nigdy nie byłem bezdomny w sensie dosłownym, ale jakąś trudną historią mojego życia było to, że nie lubiłem domu, w którym mieszkam. Jako dziecko w pewnym momencie dotarło do mnie, że ja nie lubię tego domu z tego względu. Mój tata pił, nie przychodził na czas z pracy, później rodzice się kłócili i ja byłem jako dziecko świadkiem tego wszystkiego. Byłem oczywiście wściekły na ojca, że robi te rzeczy, że przecież widać gołym okiem, że nic dobrego z tego nie wynika. I będąc już dzieckiem uświadomiłem sobie, że ja tego domu nie lubię i że do szkoły średniej to już jadę daleko od domu, żeby to był internat, że ja swoje życie inaczej urządzę, nie będę się zachowywał jak mój ojciec. I w sumie nigdy już więcej, wtedy miałem 16 lat, nigdy już więcej na stałe do tego domu nie wróciłem. Powiem, że też bardzo, powiedziałbym tak formalnie odwiedzałem rodziców, bo nie chciałem mieć z tym wszystkim niczego wspólnego. Miałem pretensje do ojca, pretensje do matki, że może niepotrzebnie się awanturuję. I oto oczywiście do ojca pretensje miałem, że piję, a życie pokazało, że podobnie jak mój ojciec, jestem alkoholikiem. Ja nie piję już 30 lat, ale niczego to nie zmienia, ponieważ jest to choroba nieuleczalna. I ważna rzecz, ja się ożeniłem jeszcze na studiach i w pewnym momencie, po paru latach podjąłem leczenie i dotarło do mnie, że parę lat tego małżeństwa upłynęło i dotarło do mnie, że moja żona jest brzydka. Mało tego, wredna, że z niczego nie jest zadowolona, I że ja niezłego bigosu sobie w życiu narobiłem. I też zrozumiałem rzecz, która była dla mnie straszna, no bo zacząłem się leczyć, przestałem pić, natomiast tak na trzeźwo dotarło do mnie, że tego domu, w którym mieszkam z żoną, z trzema córkami, mamy trójkę dzieci, też nie lubię. Też nie lubię, że najchętniej to najlepiej się czuję w hotelach, że perspektywa łamania się opłatkiem w Wigilię to jest dla mnie mordęga, ponieważ nikomu niczego dobrego nie życzę. Ja miałem takie poczucie klęski, że pomimo tego, że no zmieniam swoje życie i podjąłem leczenie, próbuję żyć na trzeźwo, to nic się nie zmieniło. Jak wcześniej nie lubiłem swojego domu, tak go nie lubię dalej. I wiedziałem, że czegoś tutaj brakuje. Stosunek do Boga, do Kościoła był żaden. Ja byłem w dzieciństwie ministrantem, ale to wszystko się jakoś wygubiło. Nie miało to dla mnie większego znaczenia i jako człowiek dorosły lubiłem sobie od czasu do czasu odwiedzić jakiś kościół, pozwiedzać, jak to był to kościół zabytkowy. I kiedyś, ja mieszkam w Łodzi, pod Łodzią w Łagiewnikach mamy klasztor ojców Franciszkanów i byłem w pobliżu, środek dnia, ale kościół był otwarty, więc pomyślałem, no to odwiedzę sobie, zwiedzę w zasadzie, nie odwiedzę. I tam z 15 minut pochodziłem, obejrzałem ten kościół i wychodzę już i patrzę, a po prawej stronie od wyjścia głównego w konfesjonale siedzi taki stary ksiądz i się gapi na mnie. Ja go nie zauważyłem, bo on światła sobie nie zapalił, w cieniu tak siedział. Ja się, powiem szczerze, zdenerwowałem, bo mógł chociaż chrząknąć, no to ja bym wiedział, że sam nie jestem w tym kościele. A ja chodziłem, a on się gapił. Też stoję, patrzę na tego księdza i se myślę, no u spowiedzi nie byłem ze 20 lat. No mógłbym się wyspowiadać, tylko umówmy się po co. No ale on się dalej gapi. No to se myślę, no w sumie kolejki nie ma. Uklęknąłem, mówię temu księdzu, pamiętam, byłem lekko obrażony, mówię, że może bym się i wyspowiadał, ale ja 20 lat nie byłem, to ja nawet nie pamiętam, jak to tam leci na początku. Ten ksiądz zaczął się śmiać i mówi, na początek, bracie, to ja ci pomogę, a 20 lat to jest spowiedź życia, to trzeba porządnie zrobić.
I ta spowiedź trwała 2,5 godziny. I na koniec ten ksiądz powiedział tak, mówi, a teraz, bracie, zobaczysz, jak bardzo i jak szybko zmieni się twoje życie. No to ja nie wytrzymałem, powiedziałem, no to gratuluję entuzjazmu, niby co tutaj się zmieni. A on mówi, nie gadaj głupot, bracie, zobaczysz. I słuchajcie, zaczęły się dziać dziwne rzeczy, ponieważ ja sobie uświadomiłem, że nie ja jestem najważniejszy. I dotarło do mnie, że ja przeżyłem wiele lat swojego życia w takim poczuciu, że ja jestem kimś niezwykłym, kimś, kogo oczywiście świat nie docenia, w domu też tego nie doceniają. I dotarło do mnie, że jestem dokładnie taki sam jak wszyscy ludzie dookoła, ani lepszy, ani gorszy. I zrozumiałem jeszcze jedną rzecz, że ja żyłem wśród ludzi, ja ich widziałem, ale nikogo nie słyszałem, również nie słyszałem Boga. Ja byłem oddzielony od świata jakąś taką szybą i powiem szczerze, prawdopodobnie nie interesowało mnie, co ludzie mają mi do powiedzenia, bo ja byłem zajęty wyłącznie sobą i ta szyba pękła. Zaczęło mnie interesować, co ludzie chcą mi powiedzieć. A w domu ta moja żona nie dość, że wredna, ona ma jeszcze taką brudną robotę, bo jest rzeźbiarką, zajmuje się ceramiką, czyli robota w glinie, więc jak pracuje, to jest cała utytłana w tej glinie. No i wtedy i obiad gotuje w tych brudnych ciuchach, bo po obiedzie jeszcze idzie, do wieczora pracuje w pracowni. Kiedyś kończyła obierać ziemniaki na obiad w tych brudnych ciuchach. Ja się jej tak przyglądam, ja sobie myślę, no w sumie nie taka brzydka, no. W zasadzie mogłaby być. I ona niosła te ziemniaki, żeby na gaz postawić i tak widzi, że mi się we łbie kotłuje i stanęła z tym garkiem i czeka. I słuchajcie, ja poczułem, jak ona stanęła przede mną, ja poczułem taką ogromną wdzięczność dla niej, że pomimo tego, że w naszym domu szczęścia nie ma, że się żremy jak psy momentami, to jednak to się trzyma kupy. No ledwo, bo ledwo, ale się trzyma kupy. Adres jest cały czas ten sam. I po chwili do mnie dotarło, że ja tę babę, która jest największą klęską mojego życia, że ja tę kobietę kocham.
No, zdziwiłem się, no bo jestem dorosły, no to wiem, że to się kocha wyłącznie cudze żony. I moja żona stoi przede mną, mamy trójkę małych dzieci i okazuje się, że ja nie umiem jej spojrzeć w oczy i powiedzieć jej, że ją kocham, bo przecież nie mam 16 lat, żeby takie głupoty opowiadać. I powiem szczerze, no byłem jak sparaliżowany. Jedyne, co wykombinowałem wtedy, bo ta stoi przecież, to wyjąłem telefon i na 1,5 metra jej SMS-a wysłałem. I ona miała ten swój telefon w fartuchu, przeczytała tego SMS-a, uśmiechnęła się i mówi, ja ciebie też kocham. No to ja się poczułem jak baran, bo okazało się proste. No, ona się uśmiechnęła, ja się uśmiechnąłem, ale w sekundę dotarło do mnie, że wszystko gra. Że chce mi się być mężem, jej mężem, chce mi się być ojcem naszych dzieci. Świetnie, że mamy ten dom. Ja pierwszy raz od wielu, wielu lat poczułem się na miejscu w swoim domu. Już nie jako syn, ale jako mąż, jako ojciec. I to miało miejsce jakieś 20 lat temu. Ja to traktuję jako cud, który się wydarzył w moim życiu. Cud, który się wydarzył, trwa nadal. I powiem wam dwa słowa o tym księdzu, franciszkaninie, u którego się spowiadałem. On był już na emeryturze, jak ja byłem u niego u spowiedzi. Umarł 10 lat temu, w 2012 roku. Ja byłem parę lat temu w pobliżu klasztoru i pomyślałem, że jak go pochowali na cmentarzu obok, to świeczkę mu zapalę i sprawdzam w internecie, gdzie go pochowali, on tam leży, natomiast dowiedziałem się, kto to był. Ojciec Klemens Śliwiński. Jak Karol Wojtyła został papieżem, wyjeżdżał do Watykanu, to zabrał z sobą z Polski paru ludzi do pomocy. Jednym z nich był ojciec Klemens Śliwiński. I ojciec Klemens Śliwiński odpowiadał w Watykanie przez kilkanaście lat za służbę spowiedników. On był szefem spowiedników, jest na to stanowisko jakieś łacińskie słowo, nie pamiętam. I mało tego, przeczytałem, że ojciec Klemens był również jednym z dwóch czy trzech osobistych spowiedników papieża. Więc do mnie po latach dotarło, jak ojciec Klemens po tej mojej spowiedzi powiedział mi, a teraz, bracie, zobaczysz, jak bardzo i jak szybko zmieni się twoje życie, To ojciec Klemens nie histeryzował. Był wybitnym fachowcem i on wiedział, jakie cuda zaczynają się dziać w życiu, jeżeli prosisz Pana Boga o pomoc. Mało tego, dasz mu działać, bo można prosić, ale próbować wyręczyć Pana Boga. Na koniec wam opowiem jeszcze dwa słowa na temat. W naszym domu my lubimy nasz dom. I co takiego się wydarzyło, że my go lubimy? Myśmy w tym domu nauczyli się traktować siebie nawzajem z szacunkiem. Bo szacunek wobec obcych, wobec, nie wiem, godła, hymnu, bohaterów narodowych to jest oczywiste, ale bardzo trudno wymyślić szacunek w domu. Jak zaczynamy się traktować z szacunkiem w domu, to tak, kończy się marudzenie, kończą się pretensje, kończy się szukanie winnych i wspólne zjedzenie obiadu staje się świętem. I moi drodzy, ja dość ściśle współpracuję z Caritasem w Szczecinie. Tam moi koledzy z klubów anonimowych alkoholików też są zaangażowani. Jak bywam w Szczecinie, no to odwiedzam schroniska dla bezdomnych, odwiedziłem wszystkie więzienia w Szczecinie i w okolicach, bo tam jest sporo kryminałów dookoła. I parę lat temu, to Caritas Polska to chyba organizował, Mistrzostwa Polski w szachach bezdomnych ze schronisk Caritasu. Oni mnie zaprosili tam. Nie wiem, żebym twarzą Mistrzostw Polski w szachach, ja się nie znam na szachach. No ale jak jesteś twarzą, trzeba się ładnie ubrać, ogolić. I w sobotę oni rozdali nagrody w tych Mistrzostwach Polski. Ja miałem dla nich w Międzywodziu, koło Międzyzdrojów, recital przed kościołem, bo tam jest taki amfiteatr piękny. No i następnego dnia poszedłem do kościoła i przed wyjazdem i tego dnia była w czytaniach Ewangelia Świętego Mateusza o przebaczeniu, kiedy Piotr pyta Pana Jezusa, czy jak 7 razy przebaczył, czy to wystarczy. Pan Jezus odpowiedział, że trzeba przebaczać dużo częściej. Ja pojechałem do domu, a w domu dziwnie, bo żona tak w ogóle nie gada do mnie, tylko mówi siadaj. To usiadłem, obiadu nie podaję. Przyniosła laptopa i włączyła laptopa na takiej stronie mateusz.pl, tam są czytania z kościoła z każdego dnia i pod tekstem Ewangelii jest wideo, gdzie ksiądz objaśnia tekst Ewangelii. I puknęła w to wideo i mówi do mnie: słuchaj. No i ten ksiądz zaczyna omawiać Ewangelię Świętego Mateusza o przebaczeniu i zaczyna od takich słów. Słyszałem, jak Lech Dyblik kiedyś powiedział. Normalnie pióra dęba mi stanęły i nie wierzę. A ten ksiądz z poważną miną analizuje, co Lech Dyblik kiedyś powiedział. Ja w ogóle nie wiedziałem, skąd on o tym wie, bo ja jeszcze wtedy tej historii nie mówiłem publicznie, ale to był po białym habicie, zrozumiałem, że to jest dominikanin i kiedyś w klasztorze dominikanów opowiedziałem tę historię. To jest ta śmieszna część, czyli jak Lech Dyblik został doktorem Kościoła. No bo jak cytuję moimi słowami, no to jak to nazwać? Istota sprawy jest inna. Będąc dorosłym człowiekiem, ja sobie uświadomiłem, że mam wielu ludzi, którzy w ten czy w inny sposób zrobili krzywdę mi w życiu i ja im nie przebaczyłem. I zacząłem się tak bliżej przyglądać tym historiom, to się okazało na przykład, że koleżanka na studiach 40 lat wcześniej doniosła na mnie i słyszę jej nazwisko, to po prostu bym zabił ze złości. Zacząłem się przyglądać tym innym historiom, to samo, że to są historie, które już są dawno nieaktualne, nieistotne, a mnie trzęsie ze złości. I tak siedziałem przed domem, słuchajcie, no uświadomiłem sobie, że jestem głupi. Że jestem głupi, że nie ma co tego trzymać. I tak powiem szczerze, no przebaczałem hurtem, no po prostu jechałem i nadziwić się nie mogłem, że ja całe życie tego nie zrobiłem, a tutaj proszę bardzo. I tak, i śmak. Ale jak doszedłem do mojego taty, to te wspomnienia z dzieciństwa, moja złość na niego, poczucie wstydu, że to wszystko było nadal żywe i mimo, że bardzo chciałem, ja nie potrafiłem mu przebaczyć. I upłynęło jeszcze sporo czasu i dotarło do mnie, że to wcale nie ja mam swojemu ojcu przebaczać, tylko że ja tego chłopa mam przeprosić i poprosić o przebaczenie. A wiecie dlaczego? Dlatego, że ja go bardzo źle traktowałem. Że on parę razy, przypomniałem sobie, on parę razy próbował ze mną pogadać, ja mu nie dałem szansy, ja go mocnym żołnierskim słowem odsyłałem do kąta. I później jak ja przyjeżdżałem do domu, to z matką tylko gadałem, bo on się bał odezwać. Ja pamiętam jego takie przestraszone oczy. Bo to było małe mieszkanie, myśmy się, chodząc po tym mieszkaniu, ocierali o siebie, on po prostu z takim strachem patrzył na mnie. I ja wtedy napisałem do ojca list, w którym przeprosiłem go za swoje zachowanie.
Poprosiłem o przebaczenie i na koniec tego listu powiem tak trochę z rozpędu, bo tego nie miałem w planach. Ostatnie zdanie tego listu to było: kocham cię. Podpisałem się i pomyślałem, o nie, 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 tak łatwo to my tego nie załatwimy. Ja przepiszę ten list bez tego ostatniego zdania, żeby se nie myślał. Tam z 20 minut myślałem, w efekcie wysłałem tak, jak napisałem, nie przepisywałem niczego. To był jedyny list, który mu do pracy wysłałem, nie do domu. I za jakiś czas przyjechałem odwiedzić rodziców i wchodzę do mieszkania. Tata był w kuchni, zobaczył mnie w drzwiach i słuchajcie, tak ładnie się uśmiechnął na mój widok. Ja pierwszy raz w życiu zobaczyłem takie spokojne, szczęśliwe oczy mojego ojca. Ja oczywiście nie miałem złudzeń. Tata dostał list, przeczytał, zrozumiał. Natomiast do mnie dotarło, jaki to jest fajny gość, że to jest mój tata. I to, że nie jest idealny, nie ma żadnego znaczenia. Myśmy spojrzeli sobie w oczy w tych drzwiach i ja znowu miałem ojca, on znowu miał syna. Zresztą teraz sam jestem ojcem, też miałem momenty w życiu, kiedy nie potrafiłem ze swoimi dziećmi rozmawiać i wiem, jak bardzo cierpiał. I to wszystko okazało się niezwykle ważne za parę miesięcy, bo on umarł niespodziewanie. I ja jestem Panu Bogu wdzięczny za to, że ja zdążyłem napisać ten list i że zdążyliśmy spojrzeć sobie w oczy w tych drzwiach. Myśmy nigdy nie rozmawiali na ten temat. Zresztą nie wiem, czy byśmy potrafili, ale tutaj było wszystko jasne. Dziękuję.